But if you close your eyes.
Chodź, coś powiem.
Czekaj, nie, wystarczy tak.
Tu jest, chodź. Karpik. Chociaż masz pół kilo. Już nagrywasz?
Mhm.
Witam ponownie. Jesteśmy po braniu. Konkretnie jeden karpik wpadł. O wadze tam chyba 1,5 kilo.
O, 1,5 kilo może miał.
Złapany na punkt G. Chociaż nie powinienem tego mówić, ale powiem.
Wcześniej też jednego mieliśmy, ale no prawdopodobnie karp, malutki lub amur, nie? Też był opad, ale ja niestety zacięłem i puste branie.
No jakieś cały czas popiskiwania są.
Tam
Ryby się strasznie spławiają, na razie zero żerowania.
no, ciepło, nie? Spaleni.
No i zgłosimy się przy następnej rybie albo na pożegnaniu, nie?
Albo na holu, nie?
Albo na holu, no.
Jeszcze jutro rano coś poopowiadamy, jak tam po nocce i w ogóle, no zobaczymy, nie?
Zresztą jak powiesz.
Blokowanie produktu.
A co złapałeś?
Karpia.
No, ile miał?
Nie wiem. Zdyszkę?
I co? Jak się z tym czujesz?
Jestem zwycięzcą.
Jak tam nowa szauma? Coś jeszcze masz z boku. <laughs> O, też weź to umyj, proszę cię. Odświeżony mówisz.
Normalnie. Kurde, gdybym poszedł aż.
To tak, przed chwilą mój hol był tego karpika, a teraz na najbardziej delikatny zestaw fiderka też ciągniemy jakiegoś. No, na takim kołowrotku można się pobawić, naprawdę.
Około, tak myślę. Znaczy nie łapałem jeszcze na tą wędkę, myślę, że tak 7 kilo, 8 może być.
Na Donalda było. W nocy nic, a tak sobie leżało tutaj przy brzegu, przy korzeniu i przez wszystkie wędki przeszedł, przez ten delikatny zestaw, nie ma co przesadzać. Tak, już blisko brzegu mamy go. No tak na moje oko jeszcze go nie widzieliśmy, no to z ósemkę gdzieś powinien mieć. Chociaż nie wiadomo, nie? Bo Michał ciągnie pierwszy raz na ten kijek, to on też nie może stwierdzić. No już jest.
Nie, nie, nie.
No jest, no około ósemki będzie. Dobra, nie ma co, bo delikatny zestaw. Ja już tutaj się stanę z podbierakiem i widzimy się na macie. O, patrzcie, co się z kijkiem dzieje. I z powrotem ze środka. <laughs>
Daj mi krzesło, kurwa. O kurwa, pod żyłkę. Gdzie moja największa ryba na fiderka. Się ją złapie. Największą chyba miałem japonkę po kilo.
Ty, ono to drugą wędkę jest zaczepiony. Nad wędką jest.
O. I prawdopodobnie największa ryba moja złowiona na fiderka.
Największy. Może być jedną z największych, którą złapaliśmy w ogóle, nie?
Z tej zasiadki?
Przez, no, jest długi, fajny.
No może być.
Dobra. Rybka przed chwilą trafiła na matę. Zważyliśmy ją i ma około 12 kg. Tak 11 900 tak około. No i czekam na Szymka, aż <clears throat> przyniesie worek, bo chcemy sobie ładną fotkę strzelić z dwoma karpikami i powoli będziemy się zwijać. A może jeszcze coś by się udało, no. Do zobaczenia.
Delikatnie zanęcam peletem i resztką kukurydzy tam nam została. Taka łyżeczka, nawet nie na zestaw. Myślę, że w takiej duchocie jak jest teraz w zupełności wystarczy. Zestaw, na który wziął ten mniejszy karpik, którego widzieliście przed chwilą, to jest ten sam zestaw, tylko teraz zaczepiłem inną kuleczkę. Wtedy miałem szesnastkę podpiętą dumbbellsem. No.
Szymek z kolejną rybą.
Po 15 minutach, nie?
Po 15 minutach chyba od zarzucenia, co?
Zobacz, co się dzieje tam.
Znaczy, przybliżać nie będę, bo wtedy piksele będą widać.
Bąbli pełno.
Ale kurde,
Takiego czegoś nie mieliśmy jeszcze na tym łowisku.
Szymek poszedł zarzucić tą wędkę, którą teraz widzimy na stojaku i stojąc tam i zarzucając, jest branie, ja zacinam, Szymek przylatuje i mamy kolejnego karpia. Oby był na macie. Jak go złapiesz, to będzie już twój dzisiaj siódmy.
Siódmy. Przez dwie doby.
Przez dwie doby. Ja przez jedną dobę, znaczy dobę, przez kilkanaście godzin mam dwa karpie. Co prawda póki co największe na tej zasiadce, ale może ten już będzie największy.
One są potarle, także nie będą ważyć tak dużo, jak ważyły, nie?
No nic, to się zgłaszamy albo jeszcze przy holu, albo już na macie.
O, to taka ósemeczka. Przed chwilą ważyliśmy.
Złapany zaledwie po 15 minutach.
Tak, w przeciągu 20 minut to nam się pierwszy raz zdarzyło, złapaliśmy tutaj ile? 3 karpie, nie?
Trzy karpie w przeciągu 20 minut.
Odjazd za odjazdem. Jedną wędkę byłem zanieść, a ten już jechał.
Wagowo to tak...
Wagowo cienko, one są potarle, nie? Także...
Ale nie, wagowo to wiesz, że tak około 10 kila, nie? Każdy.
Mhm.
Tam chodź, bo będzie pewnie fajnie, on długo będzie odpływał fajnie.
I na ten koszyczek przed chwilą też było branie. I całkiem przy brzegu. Wcale daleko ich nie trzeba szukać. Łuski jakie piękne ma, zobacz.
No zmęczony. No to tak.
Czekaj.
Na tym, co pokażemy, chcemy zakończyć swoją zasiadkę. Znaczy,
Może coś tam jeszcze się uda złapać, ale jeszcze około 2 godzin.
ale powoli będziemy się pakować.
O.
Dwie rybki, dublecik. No ja z Szymkiem jestem bardzo zadowolony po tej zasiadce. No jedna z najlepszych na tej wodzie. No i... Czekaj, bo tu ma jeszcze takie to.
Piękne karpiki.
12-11 kilo.
No to wypuszczamy karpiki. Oba. Piękne. Takiej zasiadki jeszcze nie mieliśmy.
Fajnie, co?
No. No, zmęczone są. Trochę leżały na macie.
Jeden.
Ło! No to nieźle.
Powiesz.
Nic.
Jak nic.
No nic.
Po takiej zasiadce nic?
No za nie mówiłem.
A, no. Szym. Kolejna Szymka. Która ósma już, nie?
Nie wiem, nie liczę.
<laughs>
Ta rybka chyba tak strasznie walczy już dla mnie. Weź ten podbierak, Janusz.
To jest już raczej chyba ostatnia rybka zasiadki. Nagrywam już.
Ale fajnie stoi.
Czy to Janusz?
Don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.